Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, zawsze dziewica. Kiedy myślę o Panu Bogu, to myślę o nadprzyrodzoności, o Jego mocy, o Jego mądrości, o Jego wszechwiedzy, Jego wszechwładzy, Jego wszechmiłości, o tym wszystkim, co lub czym jest i kim jest. I nie potrafię oddzielić od Pana Boga tej nadprzyrodzoności, bo kiedy Bóg rozmnażał wino, kiedy wskrzeszał umarłych, kiedy leczył choroby, to nie jest to w dzisiejszym świecie postrzegane jako normalność. Jest to coś nieprawdopodobnego. Jest to coś niewiarygodnego. Jest to coś niesamowitego. Jest to coś pięknego. Jest to coś niemożliwego. Jest to coś po prostu nadprzyrodzonego. I kiedy zakładam sobie w życiu jakieś cele, to łączę je z tą nadprzyrodzonością. I uczę się tego, aby ufać Panu Bogu. Mówię, uczę się, ponieważ czasami moje usta wypowiadają słowa: Panie Jezu, ufam Ci, tak, będę Ci ufał, ale za dwie minuty, za dwie kolejne minuty lub w dwóch kolejnych następnych minutach robię totalnie coś przeciwnego. Zaczynam się martwić, zaczynam się troskać, zaczynam się dręczyć, zaczynam się zastanawiać, zaczynam wątpić, zaczynam ulegać jakimś złym myślom. <clears throat> I postanowiłem sobie, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, dwa tysiące dwudziestym czwartym, przepraszam, chcę się oddać Panu Bogu w pełnym zaufaniu. Chcę się oddać Panu Bogu w wierze. Chcę się oddać Panu Bogu w tej Jego nadprzyrodzoności. Chcę się oddać Panu Bogu, nie patrząc na to, co czasami dyktuje mi ten świat albo nawet moja głowa. Bo jeśli sercem przylgniemy do Pana, jeżeli sercem całkowicie przylgniemy do Pana Boga, no to dlaczego miałoby mi coś grozić? Czasami zastanawiam się nad tym właśnie, skąd pojawia się w człowieku to zwątpienie, ta nagla, ta nagła oschłość, to nagle takie przygnębienie, brak wiary, jakaś taka beznadzieja, szarość, coś wyrywa ci radość z serca. I, i zdałem sobie z tego sprawę, że to właśnie jest ten brak zaufania. To, to, nie, to nie ta miłość do Pana Boga tylko wyrażana ustami, nie tylko ta miłość do Pana Boga e, i ta ufność wyrażana ustami, ale takie szczere zastanowienie się i przekonwertowanie myślenia i prze, przestawienie naszego serca na to, że niezależnie jak trudnej sytuacji bym się znalazł lub byś się znalazł lub byś się znalazła, to oddaj to Panu Jezusowi. Często jest też tak, że na przykład czytam Pismo Święte, czytam jakiś dany fragment i robię to, powiedzmy, w cudzysłowie biorąc, w pośpiechu, bo jestem przed pracą, bo zajmuję się dzieckiem, bo mam tylko dwie minuty na to, żeby teraz wykorzystać czas na Pismo Święte.
I mówię sobie do Pana Boga tak, właśnie w tej ufności. Boże, no czy to Ci się podobało, że ja teraz przeczytałem w ciągu dwóch minut fragment Pisma Świętego? Przychodzi wieczór, otwieram jakiś filmik na YouTube, przypadkowy w cudzysłowie, i tam jest ponownie ten fragment z Pisma Świętego, który odbieram, jakby Pan Bóg chciał mi podziękować wręcz za te dwie minuty, w których przeczytałem Pismo Święte, a teraz daje mi jeszcze raz możliwość odsłuchania tego samego fragmentu, abym sobie jeszcze dobrze i bardziej i bardziej doskonale zapamiętał to, o czym mówi i to, co chciałby, żebym ja usłyszał. Trudne jest to dzisiejsze moje gadanie i jakoś ciężko mi się zebrać, ale bardzo już pragnąłem, bardzo pragnąłem coś nagrać, bo gdzieś tam w sercu to wszystko we mnie pracuje i tak jak mówię, dwie minuty na czytanie Pisma Świętego, jakaś chwila od e, przeskoku z domu do sklepu w aucie, nagrywanie o Panu Bogu i o Słowie Bożym. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, chcę ufać. O, widzicie, światło się zgasiło, to chyba znak na parkingu, że już mam kończyć. Przepraszam, musiałem wyjść i włączyć czujnik światła. Chciałem jeszcze raz podkreślić, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok chciałbym, aby był rokiem, w którym całkowicie zawierzam się Panu Bogu, oddaję Mu się, ufam Mu w każdej najgorszej, najfajniejszej, najtrudniejszej, najbardziej beznadziejnej sytuacji. I mam tu na przykład właśnie taki, ee, taki przykład. Jedziesz samochodem, kończy ci się paliwo na środku drogi. No, nie jeden by włosy z głowy darł. Prawdopodobnie byłbym to ja, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku chcę ufać Panu Bogu. Chcę wierzyć w to, że na przykład za minutę na tej pustej drodze przejeżdża samochód, który ma zapasowe paliwo i pomaga mi w tej trudnej sytuacji. Takie chcę mieć podejście, takie nadprzyrodzone, takie nienormalne, takie nie na ten świat. Chcę ufać Panu Bogu i to jest moim celem w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pełne oddanie, pełne zaufanie, wiara, mimo tego, że coś ci do ucha szepcze, że nie, to niemożliwe, tak się nie stanie, w jaki sposób, no co ty, kto by wpadł na takie coś. Ja chcę ufać i wierzyć Panu Bogu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a pomaga mi w tym Pismo Święte. Pismo Święte, jeśli zakochasz się w Piśmie Świętym, nie będziesz potrafił wytrzymać dnia bez czytania Pisma Świętego, bo Pismo Święte mnie napędza, Pismo Święte daje mi tego kopa, Pismo Święte daje mi tą wiarę i to przekonanie, że Bóg jest przy mnie, ze mną i we wszystkim mi pomaga. Chwała Panu.